Cześć, z tej strony Cichy. Dzisiaj premierę na Disney miał serial Tales of the Empire. Jak na razie obejrzałem 3 odcinki dotyczące Morgan, o których dzisiaj sobie pogadamy. W pierwszym odcinku pod tytułem Ścieżka Strachu na samym początku widzimy walkę Sióstr Nocy z separatystami generałem Grievousem, w której właśnie walczy uczestniczy Morgan. Gdy Siostry Nocy ponoszą nędzną klęskę, Morgan jako jedyna przeżywa i zostaje uratowana przez klan Góry. Następnie Morgan namawia siostry Nocy klanu Góry do walki, pokazuje im broń, gdy nagle atakują ich droidy separatystów, no i wtedy na pomoc biegnie im ta przywódczyni klanu Góry. No i ona tam odpiera atak separatystów, ale nie ponosi się bez strat, bo giną tam dwie tam członkini klanu Góry, w tym jedna to jest chyba córka tej przywódczyni. No i na tym się kończy pierwszy odcinek. Drugi odcinek pod tytułem Ścieżka Gniewu ukazuje nam Morgan próbującą dogadać się z Imperium, ukazującym jakieś swoje statki, jakieś projektów statków, jak Imperium odmawia. No i następnie na planecie Corvus, którą dowodzi Morgan, atakuje jakiś dziwny typ, który został zatrudniony przez Imperium, bo Imperium mogli obczaić, co tak naprawdę Morgan potrafi. No i potem dochodzi do rozmowy pomiędzy Morgan a admirałem Thrawnem. No i Morgan opowiada mu o unicestwieniu swojego ludu i że chce władzy, no chyba przycapisty. No i Thrawn przyjmuje propozycję, no i picobello. Zapomniałem również, że te odcinki będę oceniał od 1 do 10, więc dla mnie pierwszy odcinek to jest taka mocna, mocna 8,5, szczególnie dlatego, że jest ta walka z Grievousem, która naprawdę wygląda mega fajnie. Również poznajemy nowy klan, czyli ten klan Góry. Odcinek jest całkiem fajny. Drugi odcinek daje takie, no też takie 9 nawet na 10, bo tam jest Thrawn, jest pokazane to miasto Corvus i tak dalej, jak Morgan dochodzi do władzy tak naprawdę. I jej relacja pomiędzy mieszkańcami i chyba tego babska nie lubię, tak szczerze. Oczywiście opowiadam te odcinki w skrócie, żeby jakoś tak też giga nie spoilerować. Więc teraz przejdźmy do odcinka trzeciego. Odcinek trzeci nosi nazwę Ścieżka Nienawiści. W tym odcinku jest już po upadku Imperium. No i na planecie Corvus zarządzaną przez Morgan przybywają ludzie Nowej Republiki. Jednak ich spotkanie z Morgan nie idzie pomyślnie Republice. No i ginie ta senator, ta babska. I dla mnie wielki minus tych odcinków to jest to, że są mega krótkie, ponieważ właśnie cały ten odcinek trzeci był o tym, jak ta Republika przyszła i tak dalej, trochę powalczyli, zginęli, tam Republika zginęła, bo coś im nie pykło, no i tyle. Po 15 minut trwa, więc chyba, że te odcinki są krótkie. To by było w sumie to tyle, jeżeli chodzi o te odcinki. I myślę, że historia Barriss Offee, która będzie w następnych trzech odcinkach, będzie o niebo lepsza. Będzie tam Inkwizytor, będzie tam Vader, więc to może być o wiele bardziej ciekawsze. A te odcinki sobie omówimy w następnym odcinku, który będzie, nie wiem, za 2 dni, coś takiego. Jak dla mnie trzeci odcinek był najnudniejszy, więc daję takie 7 na 10. No bo takie średnie to było.
W ogóle również taka ciekawostka, w tym odcinku drugim, gdy Imperium nasyła jakiegoś najemnika, jakiegoś łowcy nagród na Morgan, by sprawdzić, co Morgan potrafi, to ten typ właśnie, on był również w serialu Rebelianci i pomagał właśnie tam też Thrawnowi. Nie wiem, czy go pamiętacie, bo nie wiem, czy oglądaliście Rebeliantów, ale właśnie taka ciekawostka ode mnie wlatuje, od co. Jestem również ciekawy, ile ten trzeci odcinek był wcześniej od serialu Ahsoki, znaczy nie od serialu Ahsoki, tylko od drugiego sezonu Mandalorianina, w którym właśnie była ta Morgan, była planeta Corvus i była Ahsoka. I tamten cały las już był spalony, a właśnie w tym trzecim odcinku Morgan tam go pali i tak dalej, a tam chyba się dymi, coś takiego, nie wiem, może to jest zaraz po właśnie tym trzecim odcinku, może trochę po, nie ogarniam. Jeszcze jedna ciekawostka, chyba to jest ciekawostka, bo nie jestem przekonany, w odcinku drugim, który omawialiśmy, gdzie Morgan pokazuje modele swoich statków Imperium, Imperium je odrzuca, to podobne statki właśnie widzieliśmy też w serialu Rebelianci, więc może jednak Thrawn te modele przyjął, coś takiego i je wykorzystał. Bardzo możliwe. Więc to by było na tyle. Za jakieś 2 albo 3 dni omówimy sobie następne 3 odcinki dotyczące Morgan. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Ja już się z Wami żegnam i na razie.